Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj będę miała dla Was pyszną zupkę i to będzie zupka z Dederowa. Jest to jedna z najlepszych zup gotowanych, można powiedzieć, w Dederowie albo w Niemczech. Czy ona pochodzi z Dederowa, czy skąd ona pochodzi, nie wiem, ale wiem jedno, że mój kolega jest z Dederowa i tą receptę osobiście mi przepisał i dał mi około dwadzieścia lat temu na tą pyszną zupkę i ona się nazywa solianka właśnie. I oczywiście ta zupka jest bardzo prosta, szybka do zrobienia i nie potrzebujecie mięsa. To, co możecie mieć, to jest właśnie bulion albo wywar, a jak nie macie tego, to możecie dać kostkę rosołową. Do tego kostkę taką, jak ja zrobiłam, mam ostatnio na kanał z warzywami, albo wkroić troszeczkę warzyw i będzie pyszna, naprawdę pyszna zupka. Wam powiem, że zrobiłam, ale dla mnie była jakby zawodnista, oryginalna. Dlatego ja Wam dzisiaj zrobię na mój art, można powiedzieć. I będzie pyszna. Będzie miała cztery ziemniaczki, zawsze daję cztery pięć ziemniaków, około pół kilograma. Tutaj w przepisie jest przecier pomidorowy. Ja daję puszkę małą pokrojonych już, e, obranych, pokrojonych pomidorków. Można kupić sobie taką puszkę pomidorów i na koniec łyżkę dwie jeszcze przecieru, ale to zobaczymy. W przepisie jest kiszona kapusta również z dwieście do trzysta gram. Ja również daję tyle, ale ja nie potrzebuję na tyle osób, dziesięć, to ja zmniejszam sobie zawsze troszeczkę tej wędliny. Jak piszę dwieście, daję sto jakieś, jakieś tam mam więcej jakieś, to daję dwieście, a więc tak, żeby razem na te pięć sześć porcji było około czterysta pięćset gram wędliny. Wtedy najlepiej smakuje. Wiadomo, zupą trzeba się najeść. Oczywiście smażymy to na oliwie, na oleju, a jak mamy nawet bekon, możemy usmażyć bekon. Jeżeli jest dosyć tłuszczu, żeby usmażyć resztę, nawet nie musimy dać żadnego oleju, ale możemy. To, co możemy jeszcze na koniec dać, to jest łyżka masła albo dwie. Naprawdę będzie pasowało do tego sosu pomidorowego i daję również paprykę, co nie ma, ale ja sobie kiedyś zajrzałam na taką tą prawdziwą soliankę i Wam powiem, że jest tak jak w naszym bigosie, dużo różnych e, domowych sposobów. Z papryką, bez papryki, z czosnkiem, bez czosnku, ze śmietaną, bez śmietany, z masłem, bez masła. I na koniec ozdabiamy oczywiście z łyżką dwie śmietany kwaśnej.
A więc zupa jest fajna, naprawdę pyszna, rozgrzewająca. Dlatego z tą zupką czekałam teraz i ją zrobiłam, ponieważ jeszcze nie jestem taka całkiem wyleczona, można powiedzieć. I jak sobie zjem taką gorącą zupę, na pewno mnie postawi na nogi. I oczywiście teraz przejdę, pokażę Wam, jak ja robię tą zupkę. Można powiedzieć, że w czterdzieści pięć minut jest gotowa, z ziemniakami jak się robi. Bo jeżeli robicie bez ziemniaków, to można z piętnaście dwadzieścia minut już odjąć z tego czasu. Nie? I oczywiście, jeżeli Wam się ten mój przepis spodoba, to jak można prosić o łapki, o suby, będę się bardzo cieszyła. Tutaj piszę właśnie ta soljanka na dziesięć osób, ale to by było mi za dużo. Ja zrobię tak, że ja zrobię na pięć sześć osób, czyli będę musiała te wszystkie produkty troszeczkę zredukować, ponieważ ja robię z kapustą i z tymi ogórkami. Ja bym chciała teraz sobie tą kapustę popłukać i nastawić, bo ugotuję wszystko, a dam tylko z tego połowę. To, co mogę tutaj dać do tego gotowania, to będzie również marchewka świeża, ponieważ tutaj w tej niemieckiej kapuście nie ma w ogóle marchewki. Oczywiście ja ją popłuczę raz chociaż, zobaczę, jak ona wygląda, ale raz to płuczę zawsze, że ta sól też zeszła. I ten kwas oczywiście również próbuję. Mm, kwaśna. I teraz sobie nastawię to, popłukam, nastawię i niech mi się to gotuje. Ja w międzyczasie sobie to wszystko pokroję. A więc troszeczkę rzeczy tłustych, troszeczkę wędzonych. Ja tutaj mam ten bekon. Jak obsmażymy, to będzie fajny aromat. Ile to jest chyba? sto pięćdziesiąt gram, tak dla starczy. A więc w paski, a potem drugą stronę i kroimy na takie drobne kawałeczki. Tutaj dam połowę, dam połowę salami. Tutaj mam troszeczkę boczku. Więc to jest prosta zupa, można powiedzieć, ale nie jakaś byle jaka, tylko smaczna i dosyć treściwa.
Ma również trochę fajnych też i składników, a więc nie zawsze musi być mięso, bo wiadomo, że zupa na mięsie się długo gotuje. A więc bekon z boczkiem mam tutaj, z salami, z, z tym kaslerem. Kasler to jest po prostu jakby wędzonka. Szynka wędzona, wędzonka ze schabu, a może być również i z karkówki. Teraz obieram sobie ze trzy cebulki. Kroimy drobniutko pietruszkę. I teraz proszę zobaczyć, mam takie kawałki obcięte z tych papryk i nie daję więcej. Już możemy przejść do smażenia. Mam obrane ziemniaczki i proszę zobaczyć, nagrzałam już sobie teraz tą patelnię, taką wyższą, że można było Wam dobrze pokazać, i wrzucam ten bekon i boczek. I smażę. Mogę troszeczkę zmniejszyć. Jak to się tak już ładnie zarumieni, widzicie, tak ma być, bez tłuszczu, wrzucam cebulę i paprykę. O, jak to już ładnie pachnie, wam powiem. I teraz dałam salami i tą szynkę wędzoną, jakby tego kasler. Ziemniaki wrzucam i dałam parę plasterków marchewki i pietruszki, tak dla oka, można powiedzieć. Naprawdę będzie dużo e, ciekawiej wyglądało, nie? A więc nie obawiajcie się. Tak to już wygląda. I teraz to lekko posolę, nie za dużo, bo nie wiem jeszcze, te wędliny puszczą też smak. I zaleję to wodą. Łyżeczka soli i łyżeczka płaska, może z pół łyżeczki, łyżeczka płaska pieprzu czarnego. I to na razie będzie wszystko. Dodajemy pół kostki rosołowej większej. Ona jest taka, z, ona jest z kurczakiem. Daję również łyżeczkę tego mojego bulionu, który Wam ostatnio dałam na kanał, tych warzyw moich. Ja to wrzucę do tego, ponieważ przecier to nie jest nic takiego dobrego. I zalewamy to zaraz wodą.
Około półtora litra wody. Niech to też się tak podsmaży z minutkę. Miałam tutaj prawie półtora litra wody. Papryki ostrej. I zaraz spróbuję. Soli mało, a więc dołożę jeszcze jedną łyżeczkę. I proszę zobaczyć, tam gdzie pomidory, można również rzucić ząbek czosnku. Wrzucę już połowę, a to dam pod koniec. A więc to jest zupka zrobiona jakby na wędlinie, z warzywami, przyprawy i gotowa. Próbuję jeszcze raz, jak smakuje już. Coraz lepsza się robi. I przykryję. I jeszcze zmniejszę troszeczkę. Nawet nie dałam oleju, wam powiem, ale nie ma, nie było potrzeby, ponieważ ja miałam bekon, boczek, ale jakbyście nie mieli na przykład boczku czy bekonu, to możecie spokojnie dać łyżkę dwie oleju, smalcu. To są te ogórki korniszone. One muszą być w takie słupki jakby krojone. Oczywiście zmniejszę jeszcze troszkę, bo się dosyć gotuje. Proszę zobaczyć, a więc przykrywam, zmniejszyłam na dwa i nastawiam to na dwadzieścia pięć minut. Niech mi się to tutaj dusi. Ogórki mam przygotowane, kapustę mam, a więc zaraz jak się to udusi, ziemniaki będą miękkie, dołożę to i to i zupka będzie zaraz gotowa. Próbuję ziemniaczka, czy ugotowany. Mm. Super. Teraz daję te ogórki. I do tego mam kapustę. Ja ją popłukałam jeszcze raz, wycisnęłam i pokroję drobniej i wrzucę tutaj. Oczywiście tą zupkę można jeść z bagietką, z tostem, z chlebem. Myślę, że kolega by był dumny ze mnie. O, już się wyłączyło. A więc, a więc nastawiam jeszcze na dziesięć minut. Muszę jeszcze to doprawić, czy przyprawić, doprawić i będzie fajnie. Teraz pod koniec wrzucę jeszcze troszkę.
pietruszki zielonej. Bo jakbyście dali od razu tutaj kapustę, to by te ziemniaki mogły Wam się nie ugotować, nie dogotować, by nie były takie fajne. A więc proszę zobaczyć, jak ta zupa pięknie wygląda, jak bogato. Oczywiście to jest zupa na wędlinie, ale jakbyście chcieli na przykład ugotować, czy byście mieli jakiś rosół z czegoś, to zamiast kostki rosołowej. I zaczynam próbować. Mmm, pyszna. Wam powiem, że super, a na przeziębienie. Ja nie mam jeszcze głosu dobrego, ale będzie super sprawa. Daję jeszcze jedną łyżeczkę. A wy uważajcie, jak macie dzieciaczki, macie dzieci czy kogoś starszego, to dam jeszcze troszeczkę pieprzu kolorowego z pół łyżeczki. Nie powiemy o tym nikomu, ja też mojemu koledze nie powiem, żartuję. Damy jeszcze z łyżkę masełka, tego się nie wyczuje, ale wam powiem, że ten smak to będzie to. To, co chciałabym jeszcze tutaj dać, to z łyżkę przecieru. To, co możemy dać, to szczyptę cukru, tak gdzieś z pół łyżeczki. Jeżeli wejdziecie do internetu i poszukacie to, e, tą soliankę, to wam powiem, że będzie na różne sposoby będzie robiona. Jest z papryką i bez papryki. Naprawdę z ogórkiem, bez ogórka, z kiszoną kapustą, bez. A więc to jest tak jak z naszym bigosem polskim. Proszę zobaczyć, jak to już ładnie wygląda ta zupa. Taka na gęsto troszeczkę można powiedzieć. Jeszcze zostawię na pięć minut. Powiem Wam tak, gdyby Wam była za mało kwaśna, to możemy dać tutaj tego sosu z tych ogórków, bo tam też jest i koperek, i czosnek, a więc nie obawiajcie się. A ja, że smażyłam i nie dałam oleju, to Wam powiem, że dam dwie łyżki masła. Będzie jeszcze smaczniejsza. I tutaj się nie daje do środka śmietany, ale daje się tą śmietanę na wierzch. Ja naleję sobie troszeczkę jeszcze raz i spróbuję, jak smakuje. Znaczy ja wiem, jak smakuje. Smakuje bardzo dobrze, tyle że chcę Wam to pokazać, że tak robimy na to. I sobie tak jemy. Super. Pyszna zupka. A teraz Wam pokażę, jak to wygląda, jak się nalewa. Ja mam taką dużą michę, a więc dam trochę więcej, ponieważ tak jak ja mówię, zupą trzeba się najeść, nie?
I teraz na wierzch dajemy troszeczkę tej śmietany. Rozprowadzę troszeczkę tą śmietankę. Posypię troszeczkę zielonym. A tutaj na przykład plasterek cytrynki wokół gdzieś. I zupka jest gotowa. Dziękuję bardzo i do widzenia. Oczywiście, jak można prosić o łapki, o suby, będę się bardzo cieszyła.